Hejka kochani, dziś zaczynam serię, że pokazuję swoje kolekcje. Wy mi tutaj w komentarzach gdzieś napiszcie, co mam wam, nie, moją serię pokazać następną. Dzisiaj pokazuję Sonny Angel. Więc tak, zaczynamy. Pierw zaczniemy od takich zwykłych. W sumie pokażę wam rankingowo, które lubię od 1 do raz, 2, 3, 4, 5, 6. Od 1 do 6. Więc ostatnie miejsce to czyli miejsce ostatnie, czyli szóste, to takie jabłuszko. Ono jest takie zwykłe i nie za bardzo mi się podoba. I miejsce teraz piąte to... Dobra, następnie to jest taki bryloczek. Jakby nie, że on nie jest ładny, tylko nie za bardzo mi się podoba. Ale ogólnie jest w moim ulubionym kolorze, więc on jest takie spoko. Takie jakby 6 na 10, ale mam ładniejsze dla mnie. Ale to jest mega ładne. To. Więc tak. I teraz piąte miejsce, tak? Piąte? Nie, sorry, czwarte. To taki kotojotek czarny. Niezbyt mi się on podoba. W sumie to, wiecie co? W sumie to bym zamieniła. Bym dała tak. To jabłuszko, tego kotojotka i ten bryloczek. Tak w sumie bym dała, tak. Następnie mam takiego bardzo słodkiego kotojotka. To jest... Czekajcie. Okej, bo się jakoś pogubiłam. To jest miejsce szóste, taki kotojotek, on jest naprawdę bardzo ładny. I miejsce drugie to jest taki, i on jest też naprawdę bardzo ładny. Jest taki przezroczysty, zielony. I pierwsze miejsce jakby to jest dla mnie mój faworyt. On jest najlepszy dla mnie. Taki króliczek fioletowy, on jest bardzo ładny. Ja sobie go chcę założyć na telefon, tylko że nie mam tu kleju. I tak się ogólnie prezentuje moja kolekcja. Piszcie w komentarzach, jaka kolekcja następna. Bye!